Witaj Polko, witaj Polaku. Dzisiaj bardzo wyjątkowy odcinek, bo dzisiaj w roli głównej wystąpi Janek Pospieszalski, który mówi o mnie 29 stycznia 2022 roku podczas sympozjum Oblicza Pandemii. Co jest nadzwyczajnego w tym wystąpieniu Jana? Nie to, że mówi o mnie, ale to, gdzie mówi. Sympozjum odbyło się w Akademii Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu. Coś się dzieje bardzo ciekawego w przestrzeni, jeżeli ojciec dyrektor pozwala na zorganizowanie sympozjum, na którym pojawiają się głosy mówiące o tym, że nie ma w Polsce zgody na segregację sanitarną. Posłuchajcie. A Tobie, Janku, bardzo dziękuję.
Po tym, co robi Dania, po tym, co robi Wielka Brytania, po oświadczeniach CDC, po opublikowaniu przez Agencję Badań Medycznych informacji, że trzecia dawka może w sposób trwały upośledzić odporność. To jest Agencja Badań Medycznych, to nie jest foliarska jakaś rzecz, tylko no, wypadałoby zacząć zastanawiać się, prowadzić merytoryczną dyskusję. Ja rozumiem, że ta transmisja być może będzie oglądana przez tych ekspertów, których na przykład pan prezydent ostatnio też bardzo mocno się zawiodłem, bo parę dni temu pan prezydent stwierdził, że on zrobi, zapytaj eksperta, podejmij decyzję, tak? Zdecyduj. Zapytaj i zdecyduj. No. Tylko zaprosił tych samych, którzy od rana do nocy siedzą w TVN-ach i w info i gadają te same swoje na okrągło jak mantra te rzeczy, wobec których, tak jak powiedziałem, wobec Pyrcia, wobec pozostałych, którzy tam byli zaproszeni, nigdy nie oczyścili się oni z zarzutów o tak zwany konflikt interesów. Proszę bardzo, jeżeli są niewinni, to niech powiedzą, niech pokażą dokumenty, niech wsadzą do więzienia tych dziennikarzy, którzy o tym pisali. Były takie publikacje, nawet publikował to swego czasu tygodnik Sieci braci Karnowskich. A dlaczego mówię, że niestety ważne są pieniądze? Bo to wszystko, to oczywiście, tak jak powiedziałem, polityka, morale dziennikarzy i pieniądze. Szybciutko kilka cyfr na koniec, żeby było tak, że to nie są jakieś rzeczy z kapelusza. Przyznam się szczerze, że sam tych danych nie pozyskałem. Pozyskałem je dzięki temu, że, uwaga, i to jest też ważna informacja dotycząca o mediach w czasie pandemii. Otóż ta luka, ta przestrzeń, ta asymetria, jaką mieliśmy w przekazie medialnym, spowodowała, że ujawnili się tak zwani dziennikarze obywatelscy. Niektórzy to już byli na tym froncie od dawna, czyli Witek Gadowski czy Jurek Karwelis, świetny dziennik z czasów zarazy, bardzo ciężka praca, codzienny wpis, polecam serdecznie, ale również Grzegorz Płaczek.
Młody fotografik, instruktor fotografii, były członek Akademii Nikona w Polsce, człowiek, który miał wykłady w Stanach Zjednoczonych i tak dalej, zaczął zadawać pytania. Pytanie, które zadał, i to jest to dziennikarstwo obywatelskie, które zadziałało na Facebookach wszędzie, oczywiście też go banują, też go przycinają i tak dalej. Ale zadał pytanie Ministerstwu Zdrowia, ile, to był wrzesień 2020 roku, czyli już mieliśmy pierwszą falę za sobą, trochę zelżało. Pytał, ile umarło w Polsce ludzi na COVID? Na sam COVID, bez chorób współistniejących. 6 września otrzymał odpowiedź, że zmarło ich 297 osób. Po pół roku totalnej blokady, zamykania świata, rujnowania gospodarki, rozrywania więzi społecznych, niszczenia tkanki społecznej, zamykania kościołów i tak dalej. 297 osób to jest... I on mówi, że wtedy powiedział, że coś z tym trzeba zrobić. To był moment, który zadecydował, że on zostanie, że on zacznie tropić to i bombarduje. Napisał chyba może 400 pytań do KPRM-u, do Kancelarii Prezydenta, do ministra zdrowia i otrzymuje odpowiedzi. Zapytał, jaki jest koszt, jaki poniosła Kancelaria Premiera na kampanię społeczną zapobiegania, przeciwdziałania i zwalczaniu COVID-19 i promowania szczepień. Stan na 24 czerwca 2021 roku, czyli pół roku temu, to było 44 869 zł, 425 zł i 33 groszy. Tak jak powiedziałem, w mediach funkcjonują te facebookowe ormo, tak? Ci, którzy donoszą, którzy banują albo zgłaszają tak zwane naruszenie zasad społeczności. Ale oprócz tego działają firmy pod tytułem Demagog, Fake Hunter i FakeNews.pl. Wszystkie te firmy są finansowane sowicie z różnych miejsc. Firma Fake Hunter dostała od kancelarii premiera 98 257 zł i 12 groszy, a partnerem firmy Fake Hunter jest Polska Agencja Prasowa oraz Akademia firmy Pfizer. Kancelaria premiera wydała również 361 tysięcy dla tak zwanych influencerów, tak zwanych youtuberów. Otrzymaliśmy te informacje, jacy to są youtuberzy. To są konkretne, to są często ludzie pod nikami, tam typu chemik albo coś tam. I oni wzięli 361 tysięcy złotych na to, żeby promować szczepienia i namawiać młodych ludzi na TikToku, na Instagramie, na Facebooku, na YouTubie. Jednocześnie do 9 marca, od 9 marca, czyli kiedy ogłoszono pandemię w Polsce? 19 bodaj, czy 16? 16, tak?
Przepraszam? 4 marca. 5 dni po ogłoszeniu pandemii Kancelaria Premiera Rzeczypospolitej Polskiej otrzymała 5 milionów dolarów od firmy Google na kampanię i promocję szczepień i przeciwdziałaniu COVID. Nie było to w formie żywego grantu, nie była to gotówka, nikt nie przyjechał tam z walizką hajsu i położył Morawieckiemu, tylko było to 5 milionów kredytu bezzwrotnego na umieszczanie we wszystkich nośnikach Google'a treści, które mają promować, które mają przeciwdziałać COVID-19 i tak dalej. 9 marca, kiedy w Polsce mamy 2 zarażonych, czy 3. Wydatki instytucji rządowych na reklamę. Stoer Media prawie 6 milionów, 5 900. RMF FM 3 miliony, Poczta Polska 3 miliony, House Media Company za zrobienie spotów reklamowych 1 847 tysięcy, Polsat 1 700 000, TVP 1 700 000, 400 tysięcy media spółki stworzone przez redaktora Sakiewicza, 400 tysięcy media braci Karnowskich. To jest na promocję szczepień, to jest konkretne pieniądze, które szły z budżetu państwa na promocję szczepień. Pytanie, jak ci ludzie, jak ci dziennikarze tych mediów mają na przykład zrobić wywiad z panem Zbyszkiem Martyką, z panem Bodnarem, tak? Czy są w stanie siąść przed nimi i rozmawiać z nimi, czy redaktor naczelny im to puści taki wywiad, da na okładkę na przykład, że jest taki odważny lekarz, który wyleczył 8 tysięcy ludzi, gdy wszyscy mówią, że nie da się leczyć i tak dalej. No. Przecież, słuchajcie, medialnie to jest hit. No. Jest, słuchajcie, zobaczcie, mamy taki archetyp Kopciuszka. Jest jakiś młody szewczyk Dratewka, który pokonuje smoka gdzieś w jakimś Przemyślu. To jest idealnie się jakby spina z wyobraźnią zbiorową. Można byłoby zbudować nieprawdopodobnie interesujący przekaz. Nic takiego się nie dzieje. Bardzo, bardzo chciałem podziękować z tego miejsca jeszcze pani doktor Katarzynie Radkowskiej, która z nami podjęła no, dosyć heroiczną próbę wdarcia się, wejścia do Urzędu Rejestracji Produktów Leczniczych i Medycznych i Biobójczych. To było 1 czy 2 sierpnia ubiegłego roku. Wraz z posłem Grzegorzem Braunem, korzystając z jego uprawnień, właśnie z Grzegorzem Płaczkiem i z Marcinem Rolą, weszliśmy tam i z panią doktor i walczyliśmy o to, żeby zatrzymać eksperymenty medyczne na dzieciach, które są realizowane w 8 ośrodkach w Polsce. Słuchajcie, żadne media nie podjęły tego tematu. Żadne media. Ci ludzie nie byli w stanie się z tego wytłumaczyć. Dostaliśmy od pracowników pana prezesa Cessaka listę tych ośrodków. Widzieliśmy część tych dokumentacji. Część dokumentacji została zamazana i nieudostępniona nam, ponieważ obowiązuje ich lojalność wobec Pfizera, a nie wobec polskiego podatnika. Natomiast fakt, że media kompletnie zignorowały ten fakt, to zdarzenie też wystawia swoistą cenzurkę naszym dziennikarzom branży, którą reprezentuję.